Sklep kfd.pl. Największa hurtownia odżywek w Polsce.
Witajcie, moi drodzy, w drugiej części Q&A z moim skromnym udziałem. Znajdujemy się w biurze dyrektora kreatywnego KFD do spraw sprzedaży. I tak, troszkę czasu minęło od mojego pierwszego Q&A. Słyszałem, że się stęskniliście za mną. No więc jestem. Pierwsze pytanie, Dominik zapytał, dlaczego jesteś taki przystojny? Dlaczego jestem taki przystojny? Słuchaj, to jest pytanie nie do mnie. To jest pytanie do mojej matki i ojca. Natomiast bardzo miło, że tak uważasz. Ja tam siebie nie uważam za przystojnego, ale wiesz, ale fajnie, że jest jeszcze ktoś, kto widzi to coś. Natomiast dlaczego tak jest, nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć. Domowe sposoby na regenerację stawów, nie licząc zaleceń fizjoterapeuty i lekarza. I poprawną ochronę w czasie treningu, wiesz co, trochę bez sensu, powiem Ci. Nie licząc zaleceń fizjoterapeuty, no właśnie jego zalecenia są, bym powiedział, kluczowe, najważniejsze jakby, jeżeli chodzi o Twój konkretny przypadek. No, domowe sposoby to wiesz, ja mogę dodać tyle od siebie, że ja stosuję takie, można powiedzieć, domowe spa, domową odnowę biologiczną w formie kąpieli w soli iwonickiej. Codziennie, co drugi dzień. No, troszkę kosztowna impreza, bo tam trzeba, wiesz, z kilogram, 2 kilogramy soli wsypać do wanny. Nie jest to tania rzecz, ale pomaga. No, oprócz tego, no nie powiem Ci nic odkrywczego, no, rozgrzewka, odpowiedni ubiór w trakcie treningu, no i odpowiednie odżywianie się. Wbrew pozorom wiele osób myśli, że akurat o ile w przypadku dbania o sylwetkę, o niski body fat i tak dalej, dieta ma znaczenie, o tyle w przypadku regeneracji tam ścięgien stawów i chrząstek nie ma aż takiego znaczenia, właśnie błąd. Ma ona kluczowe znaczenie. Jeżeli nie dostarczysz sobie odpowiedniej ilości budulca, twój aparat ruchu nie będzie się regenerował optymalnie, więc to jest tak samo istotny czynnik. Natomiast nie lekceważyłbym zaleceń lekarzy i fizjo, dlatego że to są takie kluczowe, najważniejsze, najbardziej istotne sprawy, których musisz przestrzegać. Wartość energetyczna produktu brutto i netto. Ciekawy temat, który może wyjaśnić, że kaloria kalorii nierówna. Brutto i netto. Nie do końca wiem, o co Ci chodzi. Natomiast to, że kaloria kalorii nierówna, to jest, nie jest to odkrycie Ameryki. Oczywiście, że kaloria kalorii nierówna. Sam wiesz, wpływ różnych makroskładników na nie wiem, na reakcje hormonalne organizmu jest skrajnie inny, więc jest to oczywiste moim zdaniem. Na najprostszy przykład, no, masz gram białka i gram węglowodanów, gdzie masz tu i tu 4 kalorie, tak? Więc teoretycznie wartość energetyczna jest taka sama, natomiast wpływ na organizm jest kompletnie inny. Chociażby no, wpływ na insulinę, tak?
Natomiast brutto i netto nie za bardzo wiem, co autor miał na myśli. Następne pytanie od Patryka. Co robisz, jeśli w danym dniu treningowym brakuje Ci przysłowiowego kopa? Czy odpuszczasz? Nie, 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 nie. Wiesz co, bywa tak. Bywa tak, że no, nierzadko w sumie. Teraz jeszcze jak taka pogoda jest z dupy, to mało kiedy mi się chce trenować. Natomiast ja mam, myślę, że nie jestem jedyny. Jak już wejdę na tą siłownię, zacznę się rozgrzewać, zacznę robić swoje, to tak naprawdę ochota przychodzi sama. Wiadomo, że nie każdy dzień jest twoim dniem i nie co trening będziesz bił życiówki. Natomiast jakoś no, dopóki już zanim na siłownię dojadę, bywa tak, że czasami nie chce mi się, nie wierzę w siebie i uważam, że w ogóle trening tego dnia jest pomysłem z dupy. Natomiast z reguły jak się rozgrzeję, jak już na sali jestem, to takiej sytuacji nie ma. Natomiast pytasz, czy na przykład jeżeli nie czuję się na siłach, czy robię trening z mniejszym obciążeniem. No, być może powinienem tak postępować, natomiast ja właśnie mam taką mentalność, że za wszelką cenę muszę zawsze, zawsze do przodu. Czy boli, czy nie boli, czy czuję się dobrze, czy niedobrze, zawsze, zawsze napierdalam na maksa i no, być może między innymi no, nieraz było to powodem właśnie różnych kontuzji, tak? Natomiast wiesz co, no, pomysł jest fajny. Na pewno lepiej jest zrobić trening lżejszy niż nie robić go wcale w przypadku, tak jak to opisałeś, gorszego dnia. Więc ja tak nie robię, natomiast myślę, że jest to całkiem, całkiem rozsądny pomysł i mniejsze zło niż odpuszczenie. Następne pytanie. Wynik w martwym robi ogromne wrażenie. A, dziękuję. Jakie rekordy w dwóch pozostałych bojach? 330 siad, 210 ławka. Oczywiście bez sprzętu. Mówiłem to już 1000 razy. Może dla rozjaśnienia. Nie wszyscy jeszcze być może wiedzą, o co chodzi z tym sprzętem, kiedy ja mówię ze sprzętem, bez sprzętu. Generalnie jeszcze tam kilka lat temu ogólnie dźwiganie, cały trójbój to był sport typowo sprzętowy. To znaczy, że zawodnicy stosowali różnego rodzaju tam kostiumy, koszulki, bandaże i tak dalej, które miały na celu jakby no, wyśrubowanie wyniku. Teraz coraz bardziej popularny staje się tak zwany RAW powerlifting, czyli dźwiganie bez sprzętu. Ja tak samo jestem fanem właśnie tej odmiany trójboju. W ogóle sportów siłowych, gdzie nie używa się żadnych gadżetów, tak, mających na celu zawyżanie wyników. To tak w kwestii wyjaśnienia.
Następne pytanie. Jak według Ciebie najlepiej trenować wyciskanie sztangi na maksymalne jedno powtórzenie, ile razy w tygodniu, jakie techniki? Jezu, ludzie, to jest kwestia indywidualna tak naprawdę. To zależy od tego, jak trenujesz w tej chwili, w jakim stanie przede wszystkim jest Twój balans strukturalny, tak? Czy są jakieś słabe ogniwa, które wymagają naprawy? Być może technika na przykład nie jest też najbardziej korzystna, więc dopóki te aspekty nie są ogarnięte, to nawet nie ma co myśleć o progresowaniu. Natomiast sam trening pod maksa, wiesz co, zakłada tak naprawdę trening na submaksymalnych obciążeniach przez tam dłuższy okres czasu, żeby przystosować organizm, ciało do takich właśnie przeciążeń na tak wysokim procencie, tak? Czyli jakieś dwójki, trójki, dwójki, jedynki, tak? Ja zawsze jak pikowałem formę, to generalnie w ostatnie 4-6 tygodni cyklu to już były serie tylko na ciężarach 90% i więcej. Więc wiadomo, że no nie wykonasz z takim ciężarem więcej niż tam 2-3 ruchy, tak? Następne pytanie od Patryka. Rotacje kaloryczne w dzień treningowy i nietreningowy. Jak byś to zrobił? Wiesz co, fajne pytanie. Sam stosuję takie właśnie rotacje już od dłuższego czasu. Natomiast zakładam, że chodzi Ci o stosunek, tak? Ile kalorii w treningowy, ile w nietreningowy, jaki procent mniej. Wszystko zależy od tego, jaki jest to trening. Czy jest to jeden trening, czy dwa treningi, czy jest sam siłowy, czy siłowy i cardio, czy interwał, czy na przykład jest to trening jakiś intensywny, typu siady, ciągi, czy na przykład, nie wiem, zwykły biceps, triceps, tak? Natomiast na pewno, o ile w przypadku białek i tłuszczy ja raczej trzymam stałe spożycie przez cały tydzień, o tyle w przypadku węglowodanów raczej jest ich dużo więcej w dni treningowe. Zazwyczaj około 30, 20-30% więcej w dni treningowe, ale to tak jak mówię, zależy od tego, jaki trening, jaki okres treningowy, tak, bo jeżeli jest trening, powiedzmy, nie wiem, typowo siłowy, gdzie generalnie jest niska intensywność, tak, nie jest to za wysoki wydatek energetyczny, no to nie musi być tych węgli aż tak strasznie dużo, ale jeżeli robisz, wiesz. Mateusz Twardowski zapytał, ile metki dla lepszej sylwetki? Ile metki dla lepszej sylwetki? Wiesz co, to wszystko zależy od tego, ile wytrzyma twoja wątroba. Więc jeżeli tam na różnych stronach internetowych czytujesz porady, że stosować dawki rzędu 30-50 mg, to nie znaczy, że nie możesz więcej, tak? Jest i 100 mg. Jeżeli wątroba wytrzyma, nie wiem, tydzień i dalej będziesz żył, zwiększ sobie na 200. Do skutku, aż osiągniesz zamierzony efekt. Następne pytanie od Bartka. Bartek zapytał o wzór do naśladowania z Polski i ze świata.
Wzór do naśladowania. Ale pytasz pod względem sportowych osiągnięć, pod względem sylwetki i tym podobnych, czy jako osoba? Bo myślę, że wiesz, nawet jeżeli chciałbyś kogoś naśladować w kwestii, nie wiem, sylwetki, to se możesz chcieć, tylko to już wiesz, pewne sprawy nie od ciebie zależą. Jeżeli nie jesteś, nie wiem, predysponowany do sylwetki Phila Heatha, to nie będziesz jej miał. Niezależnie od tego, jak bardzo do tego będziesz dążył. Natomiast jeżeli chodzi o może o postawę, tak? O podejście do życia, no to tutaj już nasuwa mi się parę osób. Więc pierwszą osobą, która mi się nasuwa, jest, być może część Was się zdziwi, ale jest na przykład Albert Burneika. Generalnie no, ludzie widzą, postrzegają go tak, jak go postrzegają, ma taki, a nie inny wizerunek, a tak naprawdę nikt nie pamięta genezy, tak, tego skąd on się wziął, jak to było. Wszyscy myślą, że no, odkąd pojechał do Stanów, to tam się generalnie wyłożył jajcami do góry i kasa mu leciała z nieba, tak? Na suple i tym podobne, a to nie było tak. Chłop mieszkał najpierw na Litwie w dosyć ubogich warunkach, później tam wyemigrował do Stanów, tam też nie było lekko, pracował ciężko fizycznie przez długi, długi czas i jeszcze musiał godzić to wszystko z treningami siłowymi, co jak wiadomo, no, nie jest proste. Natomiast jego nastawienie do życia mi się bardzo podoba z racji tego, że to jest facet, którego ja poznałem osobiście. To jest bardzo, bardzo miły, fajny, pozytywny gościu. On nikomu źle nie życzy. On się o nikim raczej nie wypowiada źle, chyba że mu ktoś za skórę zajdzie. To jest gościu, który zna swoje jakby miejsce, wie, no, nie jest, jakby to powiedzieć, marzycielem, tak? Jest realistą, twardo stąpającym po ziemi, a mimo tego dalej chce się rozwijać w różnych płaszczyznach. Jest przed 40 tak naprawdę ciągle dąży do czegoś, tak? Realizuje, stara się swoje cele, stara się być lepszym. I myślę, że to jest wzór do naśladowania, jeśli chodzi o podejście, tak? Do życia. Co jeszcze? Kolejną taką osobą jest Rich Piana. Rich Piana nie dlatego, że ma największe ręce nacyntolowane, tak jak ja i w ogóle. Nie dlatego dla mnie jest to wzór na naśladowania, ale być może dlatego, że jest przede wszystkim szczery. Jest szczery we wszystkim. Jakbyście się zainteresowali bliżej jego osobą, pooglądali różne wywiady, materiały z nim, on tak naprawdę się nigdy z niczym nie krył. Jest przeciw tej całej hipokryzji, tak? Zawsze otwarcie mówił o wszystkich dozwolonych i niedozwolonych środkach, które stosował.
Wielu może powiedzieć, że jest szczery, bo go na to stać, tak? On nie jest już nikomu podporządkowany, nie musi słuchać się swojego sponsora, co mu wolno, a co mu nie wolno mówić. No nie do końca, bo tak naprawdę do tej pory on teraz sam sobie jest sponsorem i sam musi o swój wizerunek dbać. A mimo wszystko ja mam wrażenie, że to jest gościu, który ma na wszystko wyjebane, robi co uważa, żyje jak uważa, mówi co uważa. Ja na przykład za to go bardzo cenię. Ogólnie rzecz biorąc, nie ma sensu, myślę, już tam nazwiskami rzucać, bo to można byłoby do wieczora siedzieć i wymieniać, czy tam dzielić na polskie i zagranicę. Ogólnie rzecz biorąc, wszyscy zawodnicy, których ja tam gdzieś poznałem, i ci, których nie poznałem też, wiadomo, że zasługują na szacunek i bycie wzorem do naśladowania, dlatego że poświęcili swoje życie czemuś, co kochają, starają się z dnia na dzień być w tym coraz lepszym, realizować się. Potrafią pogodzić to z zarabianiem pieniędzy, co wbrew pozorom nie jest takie proste, bo nie każdemu się to jeszcze udaje. I myślę, że jest to gdzieś tam, powiedzmy, godne do naśladowania. Są to osoby godne tego, żeby brać z nich przykład.